18 lutego 2015 roku opublikowano projekt nowej ustawy o działalności ubezpieczeniowej. W mojej ocenie jest to projekt i ustawa, która jest dość ważna z perspektywy zarówno rynku ubezpieczeniowego i nie tylko ubezpieczeniowego, ale też z perspektywy przeciętnego Polaka. Dlaczego? W tym projekcie jest kilka obszarów, które wprost nie dotyczą klienta czy konsumenta, chociażby takie obszary jak gospodarka finansowa zakładu ubezpieczeń, czy też sposób współpracy z pośrednikami, czy też nowe uprawnienia, które nakładane są które są przyznawane regulatorowi rynku, czyli Komisji Nadzoru Finansowego. To jednak jest pewien obszar w tej nowej ustawie, który może być doniosły w skutkach dla przeciętnego Kowalskiego. Mówimy tutaj o nowym uregulowaniu wysokości opłat, jakie mogą być pobierane przez zakład ubezpieczeń w przypadku produktów, tak zwanych produktów inwestycyjnych. Część z nich jest nazywana popularnie polisolokatami, a gro tych produktów to są umowy z ubezpieczeniowymi funduszami kapitałowymi. Dzisiaj tego typu ubezpieczenia dla wielu z nas stanowią alternatywę dla ZUS-u i alternatywę dla ofe, które właściwie rząd zlikwidował. I dzisiaj po zmianach, jeśli one by w takiej postaci weszły w życie w tej nowej ustawie, towarzystwa ubezpieczeń będą mogły pobierać opłaty w razie wcześniejszego wyjścia klienta z takiego kontraktu w wysokości nieprzekraczającej 4% wartości zgromadzonych środków. Dzisiaj te opłaty sięgają nieraz i 100% wartości środków zbudowanych ze składki pierwszorocznej, czyli na pozór wydawałoby się, że jest to krok w bardzo dobrym kierunku. I oczywiście z całą pewnością klienci będą ponosić mniejsze opłaty. Tyle tylko, że może się okazać, że nie będzie z czego tych opłat ponosić, ponieważ te produkty po prostu znikną z rynku. Dlatego, że to ograniczenie wysokości pobieranych opłat, jak również inne zapisy w tej ustawie, chociażby kwestia prowizji wypłacanej pośrednikowi, spowodują, że naprawdę nie będzie komu na rynku tego typu ubezpieczeń oferować. Co to w praktyce oznacza? Tak jak mówiłem wcześniej, na wypłaty wysokie z ZUS-u raczej chyba nie mamy co liczyć. OFE właściwie pozostało w szczątkowej postaci, no a teraz rząd nam proponuje właściwie takie rozwiązania, które w całości zlikwidują trzeci filar, czyli właśnie umowy funduszowe. Czy to jest dobry kierunek? Moim zdaniem jest to wątpliwe.